Ja zawsze jestem człowiekiem, który patrzy długofalowo e, i również w ten sposób, podejm-, patrząc w ten sposób, podejmowałem decyzję wtedy. E, Uważam, że znaczy w rozmowę z właścicielem, w którym też uczestniczył prezes Tomczyk, zostałem przekonany o tym, że to może być długofalowy proces i który pomimo ówczesnej sytuacji sportowej i organizacyjnej klubu, że, że będą nam zapewnione warunki, e, które pozwalają doprowadzić ten klub e, do innego poziomu, e, gdzie, gdzie taki klub z takim dużym zapleczem kibicowskim i z takimi też warunkami do pracy, z takim stadionem, czy grając na takim stadionem, e, powinien, powinno mieć i powinno być. Więc e, myślałem długofalowo, myślałem o warunki, które mogą być mi zapewnione do pracy. No i widziałem, że ta drużyna, że idziemy w tej drużynie potencjał, który jest niewydobyty i, i wierzyłem, że, że można więcej wyciągnąć z tej, z tej drużyny. Duży. Duży, ponieważ ja uważam, że zanim jesteśmy, nie wiem, prezesami, trenerami, piłkarzami, fizjoterapeutami, dziennikarzami, jesteśmy wszyscy, wszyscy jesteśmy ludźmi na pierwszym miejscu i generalnie lubię być w otoczeniu ludzi, na które mogę polegać i ludziom, którym mogę ufać. I prezes Tomczyk widziałem, że jest takim człowiekiem, e, który, który zawsze będziemy mogli porozmawiać na każdym temacie, który zawsze będzie mi mówił wprost, jak wygląda sytuacja, nigdy nie będzie koloryzował, nigdy nie będzie nic się działo za moimi plecami, zawsze będzie robił wszystko, co w, w jego moc, żeby mi wspierać i tej drużyny. I jest to człowiek, który czuje szatnię, który czuje potrzebę szatni i który mm, już, już w tym krótkim okresie mi pokazał, bo nie musiał nic udowodnić, ale pokazał, że, że się nie pomyliłem, ufając mu, bo, bo jako prezes dokona wszelkie, wszelkie staranie, żeby nam zapewnić jak najlepsze, najlepsze warunki, więc Więc tak, jego przejście razem ze mną było kluczowe, tym bardziej, że to jest wychowanek Motoru, to jest człowiek, zawsze ludzie, którzy mają klub w sercu, dają coś więcej, czegoś więcej. Każdy klub, żeby rosnąć, potrzebuje takich ludzi. I mając takiego prezesa, który ma ten, ten klub w sercu, to, to zawsze jest coś więcej niż, niż zwykłe. Zmieniło się dużo, no. Ja nie lubię się odnieść za bardzo do tego, co było przede mną, ponieważ mnie nie było, więc, więc ja nie mogę, nie chcę się określić na ten temat. Wiem, na jaką drużynę budowaliśmy, wiem, jaką drużynę się staliśmy, wiem, jak pracujemy na co dzień i do czego dążymy. No i ten, ten okres, bo to było osiem tygodni pracy, tak? dziesięć meczów osiem tygodni. Na pewno z punktu widzenia jakość gry, ale też intensywność gry, mentalność tego zespołu. Dokonaliśmy, uważam, duży postęp, ale to był tylko początek. Na pewno każde zwycięstwo jest, jest taką dobrą, przyniesie dobrą energię do szatni. Nie ma o czym mówić, no. Tym bardziej jak wygramy z zespołami, z zespołem Ekstraklasy, z zespołem, okej, Wisły, który jest w pierwszej lidze, ale który ma jakość, żeby być w Ekstraklasie historyczny, to jest klub Ekstraklasy. Eee, jeszcze w dodatku nie ma co ukrywać, no tak samo jak ten mecz z Wisłą był mm, dla naszych kibiców bardzo, wyją- bardzo wyjątkowy, to i dla tej szatni też, no mamy wielu ludzi w szatni, który jest od wielu lat, się identyfikuje z, z Motoru. Mamy kibice, kibice Motoru w szatni również jako, jako piłkarze czy elementu sztabu, a, a nawet tych, którzy nie są, nie wiem, od zawsze kibice uważam, że czują ten klub, bo tak samo jak ja, który jestem dosyć krótko, to jest na tyle silne społeczeństwo i, i że ta więź w klub, z klubem mm, staje się dosyć mocna, e, więc, y, więc to był dla nas ważny mecz i, i dał nam niewątpliwie takim, przekonał nas, że idziemy w dobrym kierunku i że ciężką pracę można osiągać wiele, że nie ma rzeczy niemożliwych i że poświęcając się, będąc zdyscyplinowany, wiedząc, w jakim kierunku się zmierzy i robiąc to jako zespół, bo piłka nożna jest sport zespołowy, to, to mówię, no nie, nie istnieją bariery, a każda kolejna bariera służy tylko po to, żeby ją przeskoczyć, przełamać i jechać dalej.
Nie, bardzo ważne. No. Pomimo tego, że ja od kiedy jestem, ja chwalę współpracę z Mosirem, bo zawsze mieliśmy boisko przygotowane, zawsze się spotkaliśmy z, no, z dużą życzliwością, jak coś było potrzebne, dodatkowo poma-, pomalowane linie, dodatkowe kosienie, to zawsze nam czynili pomoc, ale wiadomo, mieć swoje obiekty, tym bardziej teraz w tym okresie zimą, gdzie, gdzie zazwyczaj w Polsce pojawiają się problemy z boiskiem do treningu i tak dalej, być zabezpieczonym e, dobrej sztucznej murawy pod balonem, jak, jak warunki atmosferyczne będą bardzo trudne, lub dwa boiska trawiaste, które myślę, że wierzę w to, że niedługo będą, będzie włączone podgrzewanie. To jest oczywiście duży kapitał i kapitał, który to są te warunki, dla których tu przyszedłem. No, tak jak mówiłem o myśleniu długofalowe, myślałem również o takiej rzeczy. Nie, przeciwnika się nie wybiera. No. Dla mnie to jest, to jest kolejny mecz, kolejny przeciwnik. Będziemy się przygotować tak samo i wejdziemy na boisku robić to samo, co zawsze. Więc yy, nie myślałem o tym, nie myślę o tym. Mamy długie przygotowanie przed nami, wielu meczów jeszcze, czy sparingi, potem jeszcze mecz ligowy, przed tym meczem pucharowy, więc yy, tak jak mówię, przeciwnika się nie wybiera, my będziemy jak najlepiej przygotowani, tak jak zawsze. Czy ważne? <laughs> Ja generalnie mam dużo zajęć w życiu, <laughs> mam co robić. Natomiast y, uważam, że największy klub w województwie ma też obowiązek pomóc społeczeństwu piłkarskie w tym, w tym regionie Polski. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, jako pierwszy trener Motoru Lublin e, czuję się zobowiązany do tego, żeby jeżeli mogę, ja nie lubię słowo uczyć coś komuś, ale jeżeli mogę, może komuś zainspirować e, moją pracą, naszą pracą tutaj z, w moim sztabie, z moimi piłkarzami, to, to uważam, że taki, taki jest obowiązek. No, też dzielenia się doświadczeniem, wiedzy, to, to jeżeli ma to służyć po to, żeby nasze środowisko piłkarskie było lepsze, uważam, że każdy trener powinien się wczuć w takie odpowiedzialności. Ja ją czuję za każdym razem, że mam okazję się wypowiadać. Staram się mówić o konkretne, staram się wypowiadać merytoryczne, bo uważam, że w ten sposób możemy podnieść to tak szeroko pojęta kultura piłkarska w Polsce. Możemy ją podnieść na wyższy poziom. A to jest korzystne dla nas wszystkich.